Daniel's sleeping on my <laughs> screen, bro. Open my stream, open my stream. There's somebody coming. Oh!
Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i dzisiaj materiał, myślę, że dla każdego prawdziwego konesera CSGO niesamowity, bo zrobiłem highlightsy dwóch najlepszych graczy na świecie z turnieju ostatniego z Blasta, więc to są same skróty, bezstronnie. Brałem do filmu od 3K w górę, no i do tego czasami nie brałem jakichś tam przeciętnych 3K, no i też czasami wziąłem do filmu jakiś szybki flick, jakiś ładny double i tak dalej, takie najładniejsze. Więc mam nadzieję, że taki wam pomysł się spodoba. Będę dawał też flagę, tak jak teraz pewnie już to widzieliście, Francji i Ukrainy, żeby było czytelnie widać po prostu, od kogo są te akcje w danej chwili. Tam jest na demach kilka takich momentów z bugiem, że nie ma celownika, jest kilka takich kill feed bugów, jest kilka desynchro smoke'ów, ale myślę, że to wam nie przeszkodzi w odbiorze tego filmu po prostu. I generalnie myślę, że ten filmik będzie mówił sam za siebie. Wy wiecie, kogo uważam za lepszego gracza, możecie mnie wyzywać. Tak jak to było w postach na Facebooku, w których trochę tam dolewałem oliwy do ognia, troszkę tam was tak, <laughs> no ale generalnie strasznie mi się to podobało i podobała mi się generalnie dyskusja, gdzie zwykle tam jest 5 komentarzy pod postem, a tam było 100 i wiecie, to jest fajne właśnie, to, że generalnie esportowy CS razem z powrotem na lany, no naprawdę wraca do żywych i jest się po prostu czym jarać, nie? I ta rywalizacja też s1mple zywoo jest naprawdę mega fajna. I w sumie szczerze to tak porównywanie s1mple i zywoo naprawdę mi mocno zaczyna przypominać porównywanie CR7 i Messiego i to naprawdę w wielu płaszczyznach, nawet w jakichś takich kwestiach medialności, osobowości, wieku. I mimo że Ronaldo, wiecie, też chyba 5 razy, nie? Złotą piłkę miał, wiele razy złotą piłkę zdobywał, no to dla mnie pomimo tego zawsze lepszy był ten drugi. No i to jest podobnie, no i w tym roku złotą piłkę oczywiście na 99% zdobędzie s1mple, bo w końcu Navi wygrało Majora i większość turniejów w tym roku. No a Vitality turniejów wygrało 0. Ale zanim przejdziemy do filmu, to chciałem Wam przedstawić bardzo fajną wtyczkę, ukośnik aplikację o nazwie Alrabat, dzięki której możecie po prostu zaoszczędzić pieniądze podczas robienia zakupów. A więc ja Wam to pokażę na przykładzie, tak? Macie tutaj sklep Morelo, oczywiście sklepów jest bardzo dużo, tutaj mógłbym przewijać naprawdę sporo, tak? Jakieś sklepy sprzętowe, jedzeniowe, butowe i tak dalej, więc macie tutaj tą wtyczkę pobraną, to na danym tutaj itemku Wam się pojawi tutaj takie coś. Klikacie w to i macie tutaj wybór, ile dni chcecie, żebyście ten itemek obserwowali, o jakiej wysokości przeceny ma Was poinformować oraz wklejacie swój e-mail. Ja tutaj dam taki e-mail, akceptujecie, klikacie monitoruj i w tym momencie widzicie historię cen przez ostatnie 30 dni. 30 dni. Macie podaną minimalną cenę. Więc co my tu mamy? What the shit, <laughs> Morele, czemu nagle kosztowało tyle? Nagle 7,5 koła. No w każdym razie tutaj możecie sobie patrzeć, jaka była cena. Tutaj widzicie, jest 4789, tak? Więc monitorowanie ceny oraz sprawdzanie historii to jest pierwsza funkcja, a druga jest taka, że w momencie, kiedy się już na jakiś zakup decydujecie, ja tutaj wziąłem akurat jakiś losowy laptop, To jak już jesteście w koszyku, to klikacie tutaj, od razu wam się pojawia, wam Alrabat krzyczy przetestuj kody rabatowe. Klikacie przetestuj i ta wtyczka wam sprawdza wszystkie kody rabatowe. Ja akurat wziąłem tutaj jakiś losowy inny laptop, z racji po prostu na to, że ta karta nie miała żadnego kodu rabatowego, tylko żeby wam pokazać, tak? No ja ten laptop, tutaj widzicie, wszystkie kody sprawdziło, czekamy chwilkę, on nam wyszukuje ten najlepszy kod rabatowy i zaraz się powinno, widzicie, o, znalazło kod rabatowy, mamy 400 zł zaoszczędzone dzięki temu, że taki kod rabatowy nas znalazło, więc tutaj klikamy wróć do zakupów, ten kod już jest automatycznie wpisany, więc myślę, że bardzo fajna funkcja generalnie. Ten link do Alrabat macie w opisie i ten link jest o tyle fajny, że w zależności od tego, na jakim urządzeniu ten filmik oglądacie, to tam Was przekieruje, tak? Czyli albo do rozszerzeń Chroma, rozszerzeń Opery, tam do Safari na telefonie, do sklepu Play i tak dalej, więc jeszcze raz link w opisie. Ja z Alrabat sam korzystam, natomiast szkoda, że nie korzystałem wcześniej, bo akurat ostatnio robiłem pewne zakupy, no i mógłbym zaoszczędzić, więc polecam, a my wracamy do filmu.
I still let you in to break me apart. I don't need your love, need a broken heart. Just one touch and I can feel everything. Oh, I need you to breathe me. The walls are closing in on you. I see you in the dark, you move like shadows. Do you breathe me in? Anticipate your every move. Illusion's nothing left to lose. I'll wait for you to breathe me in. We can't see the things that make us. I never want to wake up. Your eyes are like kaleidoscopes. Now that you've broken down the border, I'm breathing on the water. You know exactly where I go. I still let you in to break me apart. I don't need your love, need a broken heart. Just one touch and I can feel everything. Oh, I need you to breathe me. The walls are closing in on you. I see you in the dark, you move like shadows. Do you breathe me?
Anticipate your every move. Illusion's nothing left to lose. I'll wait for you to breathe me in.
Tell me why you don't like when the time ticks into nine. When it's late, it's when I change. The sweetest fever, I seal my fate. I just need the freedom to open up my mind. I just wanna show you how to feel alive. If you don't surrender, I'ma close my eyes and I'm gone, gone. Let me fall. Do you wonder where I go when I'm losing all control? I need more. Now I'm dancing in the light. Oh, I love losing my mind. Yeah. Let me fall. Do you wonder where I go when I'm losing all control? I need more. Now I'm dancing in the light. Oh, I love losing my mind. Yeah. No, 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 no. I'm dancing in the light. Oh, I love losing my mind. Tell me why you don't like when the time ticks into nine. When it's late, it's when I change. The sweetest fever, I seal my fate. I just need the freedom to open up my mind. I just wanna show you how to feel alive. If you don't surrender, I'ma close my eyes and I'm gone, gone. Let me fall. Do you wonder where I go when I'm losing all control? I need more. Now I'm dancing in the light. Oh, I love losing my mind. Yeah. Let me fall. Do you wonder where I go when I'm losing all control? I need more. Now I'm dancing in the light. Oh, I love losing my mind. Yeah. No, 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 no. I'm dancing in the light. Oh, I love losing my mind. Yeah.
You can write a note, you can even post it. I don't wanna know who you're chilling with lately. Why you got that nerve? I don't even care about the lies.
You can write it out, you can't even post it. Yeah, I don't wanna know who you're chilling with lately, why you got that hurt. I don't even care about the lies.
No i zbliżamy się powoli do końca tego filmu. Chciałbym tylko dodać na koniec, że s1mple w tym turnieju miał oczywiście wyższy rating od zywoo, no i to rzeczywiście MVP zgarnął. No i nie będę tutaj próbował na koniec żadnych wniosków wam forsować. Mógłbym podać też kilka grubych statystyk, ale myślę, że się zbyt dużo osób obecnie by zbulwersowało za mocno. Natomiast oczywiście główną statystyką, na którą się patrzy, jest rating, no i s1mple ma w tym 2021 roku najwyższy rating, więc to jest jego rok i będzie miał swoje zasłużone top 1 i życzę mu jak najlepiej, ale niezmiennie wolę oglądać grę tego drugiego. I teraz zmieniając temat, ja liczę, że wraz z dodaniem tego trio z Astralis, czyli Magisk, dupreeh i Zonic jako trener, no liczę, chociaż no to różnie może być, nie? Ale liczę, że Vitality będzie lepsze dzięki temu i że będzie w stanie walczyć z Navi po prostu jak równy z równym, a nie tak jak w 2021 roku. I naprawdę się już tego nie mogę doczekać, bo dopiero od nowego roku są te zmiany. I mało tego, z kolei G2 zakontraktowało już m0NESY'ego tam chyba za 600 tysięcy dolarów, coś takiego. No i z m0NESY'm w składzie naprawdę będą kosmicznie mocni indywidualnie i zresztą uważam, że m0NESY to jest największy talent od czasów zywoo. Może niekoniecznie tak mentalnie jak zywoo i tak dalej, może też ciężko będzie mu błyszczeć w statystykach, jak się ma tyle indywidualności w teamie, jak w G2 jest. No ale G2 z nim będzie naprawdę rywalem o top 1 dla Navi według mnie i naprawdę życzę mu, żeby robił takie ratingi, jak robił w tier 3, czyli po prostu totalnie nie z tej ziemi. No i przecież też jeszcze jest Heroic i Gambit, nie? Więc te dwa teamy na przestrzeni ostatnich 2 lat tam przez sporo czasu były na top 1 w HLTV w rankingu. No generalnie jedno jest pewne, tak? Razem z powrotem tych lanów i razem z 2022 rokiem czeka nas naprawdę jedna z najbardziej zaciętych rywalizacji, albo być może nawet najbardziej zacięta rywalizacja o top 1 ever, więc tym akcentem kończymy filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało, no i zostawcie łapkę w górę, jak się podobało i subika. Trzymajcie się, na razie.